Mamy dosyć bezprecedensową sytuację w C S G O, tak mi się wydaje, bowiem gracz z Finlandii Elias Jamppi Olkkonen wytoczył proces Valve za domniemane szkody wynikające z tak naprawdę V A C bana. Sprawa rozchodzi się o to, że kilka, kilka lat wcześniej dostał bana, ale tłumaczy się, że to nie on grał na tym koncie, a sprzedał wcześniej to konto swojemu znajomemu i to on na nim cheatował. Natomiast przez to, że Jamppi tego V A C bana otrzymał jak gdyby na swoje nazwisko, no to nie może brać udziału w majorach, w turniejach sponsorowanych przez Valve oraz nie może podpisać umowy z organizacją sportową, no bo żadna drużyna generalnie nie chce osoby, która ewentualnie w przyszłości nie mogłaby grać w majorach i blokowało przez to też całą drużynę. Sprawa jest bardzo ciekawa, można ją ugryźć z wielu różnych perspektyw, dlatego ja jestem Mervo i zapraszam Was do oglądania. Przyjrzyjmy się całej tej sprawie jeszcze raz od początku. Otóż według relacji Fina kupił on drugą kopię C S G O w dwa tysiące piętnastym roku, co ważne, kiedy miał czternaście lat, aby móc zagrać z przyjacielem na lanie. Po zakończonych rozgrywkach sprzedał konto, które później otrzymało bana. Jamppi uważa, że on na tym koncie nie cheatował i dopiero gdy konto sprzedawał, było ono czyste i tak dalej. Dopiero po sprzedaży konta, po tym jak już grał na nim ktoś inny, wtedy tam pojawiły się cheaty i to nie on na tym koncie cheatował. Po-, podobno przedstawił swoją wersję zdarzeń Valve, ale oni po rozpatrzeniu sprawy nie oczyścili go z zarzutów. I jak wiecie, że wa-, V A C ban polega na tym, że jak gdyby to konto jest zbanowane, tak? Jamppi mógł gra na innym koncie, nie ma żadnych problemów z graniem w C S G O, nie ma nawet problemu z braniem udziału w różnych rozgrywkach e-sportowych z innych lig. Natomiast V A C ban uniemożliwia mu kiedykolwiek wzięcie udziału w majorze, tak? W tych największych turniejach sponsorowanych, sankcjonowanych przez Valve. Przez to nie może podpisać dobrego kontraktu z nową drużyną, bo oni nie chcą gracza, przez którego ewentualnie w przyszłości nie będą mogli pójść dalej, tak? No jeśli zakładają, że drużyna będzie dobra, będzie odnosiła sukcesy, to może kiedyś się dostaną do majora, natomiast taki gracz będzie ich zawsze blokował i w ogóle nie będą mogli brać nawet udziału w takich rozgrywkach. I w pozwie chodzi o to, że przez decyzję Valve, przez to, że nałożyli V A C bana na, jak gdyby na niego, na jego byłe konto, na którym on uważa, że nie cheatował i on uważa, że on nie cheatuje i nie cheatował, to przez to on traci pieniądze, ma straty finansowe z tytułu tego, że nie może podpisać dobrej umowy z organizacją e-sportową. Teraz przeanalizujmy to, to w kilku płaszczyznach, że tak powiem. Ja tutaj mam małe notatki, na które co jakiś czas zerkam, żebym nie zapomniał o niczym powiedzieć o tym, o czym chcę. Może zacznijmy od tego, że według valve'owskiego T O S, skrót od Terms of Service, warunki usługi, nie wolno sprzedawać konta, ok? Konto, które macie, należy do was, na zawsze jest wasze i Valve nie uznaje czegoś takiego jak od sprzedaży konta czy od sprzedaży swoich gier. Dlatego sam jak gdyby powód procesu, główny argument tego, że On sprzedał konto i ono już nie należało do niego, jest od początku według prawa Valve skazany pod pewnym względem na porażkę, bo konta po prostu nie wolno wam sprzedawać. Natomiast to jest prawo Valve, prawo amerykańskie, natomiast w Europie, we Francji były już przypadki, że na przykład sąd we Francji uznał, że użytkownicy mają prawo odsprzedawać swoje gry na Steamie, a Valve na to nie zezwala.
Jak tam dobrze.
Już tam słyszałem, że chyba się odwołali od tego, ale pewnie sprawa będzie się toczyła latami. To jest bardzo śliski temat, czy gry są rzeczą fizyczną, którą możesz kupić, odsprzedać, czy są licencją, którą jak gdyby wykupujesz, tak? To jest bardzo śliski temat, czy konto należy do nas, czy mamy prawo tym zarządzać, czy nie, kupić gry, odsprzedawać. Rozmowy na ten temat toczą się już od lat i ja tutaj też żadnym mądrym w tej sprawie nie będę, natomiast też ta sprawa w sądzie będzie prawdopodobnie też zahaczać właśnie o ten temat. To raz. Dwa, słuchajcie, to co zrobił, kiedy to konto odsprzedał, czy na nim cheatował, bądź nie cheatował, nie wiemy tego. Zrobił to mając czternaście lat. Było to dobre kilka lat temu, teraz ma chyba osiemnaście, czy coś takiego. Czy jesteśmy w stanie brać pełną odpowiedzialność i karać kogoś na całe życie za to, co zrobił jako dziecko, jako czternastolatek, nie, peł-, nie będąc jeszcze w pełni odpowiedzialnym za siebie? To jest też dosyć ważne pytanie, które musimy sobie, sobie zadać. Przypominam, że w zwykłym sporcie nie ma czegoś takiego, jak miałeś doping, tak? Czyli no, cheatowałeś, można powiedzieć, tak? Używałeś dopingu, to twoja pierwsza kara nie jest na, na zawsze, tak? Otrzymujesz wykluczenie z rozgrywek, nie pamiętam teraz dokładnie, między rok, rok, dwa, cztery lata, coś takiego, nie? Nie chcę skłamać, możecie to gdzieś sobie sprawdzić, ale nie ma czegoś takiego, że używałeś dopingu, koniec na zawsze, nie?
Mervo. Mervo.
Chyba dopiero za drugim razem jest, jest kara na zawsze. Natomiast w C S G O i tutaj przez Valve zasady cheatowania są traktowane ostrzej niż gdziekolwiek. Według Valve cheatowałeś raz, zostałeś złapany, jesteś zbanowany na zawsze, koniec, nie chcemy mieć z tobą nic wspólnego i wylatujesz po prostu, tak? Nie będziesz brał udziału w żadnych majorach. Przypominam, że chodzi tutaj o majory, tak? Czyli taki gracz zbanowany, który dostał V A C bana, dalej może grać na innym koncie, dalej może być w drużynach esportowych, dalej może brać udział w rozgrywkach takiej, takiej, takiej ligi, ale tylko nie może brać udziału w majorach. Tak jakby to wam przedstawić, Valve tutaj jest organizatorem i zaprasza na swoją imprezę, tak? Robicie domówkę, zapraszacie tego, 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 tamtego, ale tego nie zapraszacie, no bo on tam kiedyś was oszukał i nie chcecie mieć z nim nic wspólnego. Tak to w skrócie wygląda, tak? To nie jest tak, że Valve w ogóle banuje i mówi, nigdy więcej nie możesz zagrać w C S G O, nie? No bo tak nie jest. Także jak tutaj ta sprawa w ogóle może się rozstrzygnąć, jak miałaby się rozstrzygnąć, czy Jamppi musiałby udowodnić, jakaś nowa osoba w sądzie by musiała się pojawić, która by powiedziała tak, to ja wtedy to konto kupiłem, tu są jakieś dowody, tak, ja na nim wtedy cheatowałem, tutaj też są dowody, ale wciąż czy, czy Valve będzie w takim razie zmuszone odbanować go, zdjąć tego V A C bana, a nawet jeśli nie, nawet jeśli ban zostanie, no to czy Jamppiemu uda się wygrać jakiekolwiek odszkodowanie, no bo też sprawa rozchodzi się o to, że on uważa, że przez tą według niego mylną decyzję Valve on ma spore straty finansowe z tego, nie może się rozwijać jako gracz, nie może podpisywać nowych kontraktów, umów, zarabiać pieniędzy i po prostu żyć z tego, że jest E-sportowcem.
Mervo. Mervo. Co ty gadasz, ty?
Jak widzicie, wiele różnych tematów tutaj się zahacza i wiek tego gracza, fakt, że był bardzo młody, kiedy to wszystko się wydarzyło, był dzieckiem, nie był dorosły, to, to też może sąd na to fiński brać uwagę, jak tutaj ma się prawo Valve do, do prawa w ogóle europejskiego i tak dalej, sądów, dużo różnych tematów. Bardzo jestem ciekaw, jak to wszystko się potoczy i dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. Sekcja komentarzy należy do Was. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał po więcej i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!